Out more. Glasses of champagne out on the dance floor. Hanging with some girls I never seen before.
Tak więc hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim drugim kanale, na serwisie YouTube. Witam was w pierwszym odcinku ze Skywarsów i dzisiaj sobie zagramy na serwerze jasmc.pl. Tak więc dobrze, witam was na pierwszej ręce w tym odcinku. Dzisiaj na lajciku myślę, że dobijecie z 5 albo więcej łapeczek. No i będzie luzacko, kozacko kolejny odcinek. Tym razem, gdyż posiadam Minecraft Premium, tym razem właśnie będzie odcinek to z jakiegoś serwera Premium. Oczywiście możecie pisać propony. Możecie mi pisać propozycje w komentarzach, więc no myślę, że takie rozwiązanie wam się spodoba i pamiętajcie o tym, że będzie tutaj jakiś tryb z premium, bo przecież mam Minecrafta Premium i czego mi się nie chwalić. Przecież ludzie lubią chwalenie się na YouTubie. Dobra, i przerzucę. Albo nie, nie przerzuciłem. Jest dobrze, jest dobrze, bo nie przerzuciłem. A teraz zbierzmy itemy ze skrzynek, ponieważ przyda nam się to bardzo. No, o, nice, nice, nice. Dwójeczkę już tutaj wsadzam sobie. O Boże, jak to zabrzmiało. Już sobie tutaj wsadzam w ekwipunek mój itemy. Dobra, weźmy na pewno łuk, żeby... O, gość tutaj już się tepnął i tutaj Strefsona mu zasadzę, bo ma tylko drewniany miecz i tutaj już dedasz, już dedasz, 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 chopie. No to taka lama to nie zasługuje nawet, żeby też się tepać, no chopie. No thank you so much for items. To naprawdę nie szajski itemy. Dobra, pozdrawiam cię bardzo serdecznie i no... Ogólnie łapię się, gdzie są tutaj kolejne skrzynki, tak więc o, tutaj mam kolejną. Tak więc dobra, jesteśmy już na przedostatniej arenie. Tak jest, ogólnie chcę tylko powiedzieć, że jest 3 areny, tak jest. A jeśli wbijecie 7 lajków, to po prostu będziecie mieć więcej aren, o jedną więcej areny, czyli dokładnie tak, loading. Będziecie mieć 4 areny w jednym odcinku, ponieważ kosztuje mnie to obciążeniem swojego peceta. No jak wiecie, jakbyście coś słyszeli, to moja mama, jak wiecie, no im więcej aren, im więcej długości filmu, tym więcej renderowania i tym więcej owalania się przy tym, więc no Nie fajnie, nie fajnie, tak się wyrażę. Dobra, tutaj trzeba zniszczyć bardzo kreatywnie melonem. Dobra, koniec z tym. Muszę iść na środek, ponieważ skończyły mi się strzały i no nie mam nic zrobić swoim życiem. Tak więc lecę na środek i się boję trochę, ponieważ mogę tutaj już zdedać z praktyki tutaj, bo jestem taki praktyczny do dedania. No. Tak, czego by nie, czego Mqur miałby zdedać jak to ostatni, pewnie, czego Mqur miałby wygrać całą arenę. No właśnie, każdy chce, ale nie może, bo Mqur jest swag. Dobra, rozwalmy sobie drewno. Dobra, i co znajdziemy w tej skrzynce? No. Dobra, i wygraliśmy takim sposobem arenkę, więc widzimy się już na ostatniej bang. Tak więc dobra, witam was na ostatniej już arence w tym odcineczku. Standardowo lecimy sobie, w ogóle nie powiedziałem, na jakim tekstur packu gram, a większość osób chciałaby sprawdzić, na jakim tekstur packu gram. Jest to tekstur pack Verdisco i bang! I pierwszy kill za nas. No chodź, no chodź, chodź. No pierwszy kill, żeby nie stracić łuku, bo wiecie, łuk jest OP na tym serwerku.
Jest OP i już pierwszy frag, my friend, moi drodzy. Tutaj już pierwszy frag, nawet zdobyliśmy tutaj żelazny miecz, a czego by nie bęguś, no po prostu. Tak, odkładamy tutaj bang, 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 yo, czykie, czykie bomba. Dobra, możemy już polecieć tutaj na moją wyspę poprzednią, ponieważ no, opłaca mi się to. Dobra, tak więc spokojnie może mogę do tego pójść gościa. I tutaj. Otóż. O, ty masz tutaj Deda Praktikera! Mquera! Dobra, fajajaj. Tak więc dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, 7 łapek równa się 4 areny, 5 łapek równa się nowy odcinek z jakiegoś nowego trybu, z nowej serii na moim kanale, więc trzymajcie się, yo!